Dziady, ostateczna odsłona. Są dziwy w Polsce, o których ani się nie śniło waszym filozofom. Posłowie. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, od dziś nami PiS rządzić będzie. Marszałek. Bądźcie rodacy gotowi, bo musimy zaufać Macierewiczowi. Dowiedzieliśmy się właśnie o nowinie rządowej, że został ministrem obrony narodowej. Niech tylko biało-czerwona flaga nami włada, tylko żwawo, tylko śmiało. Sekretarz. Jak kazałeś, tak się stało. Posłowie. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, od dziś nami PiS rządzić będzie. Marszałek. Szkolna gawiedzi, w jakiejkolwiek szkole siedzisz, czy w jedynek morzu toniesz, a może od sukcesów płoniesz. Do was mówię, moi mili, z wami porządek będziemy robili. Posłowie. Doskonale wiemy, komu czego braknie, bo moje drogie szkolne główki oddamy wam drożdżówki. Marszałek. Lecz to nie polega na naszej głównej bazie. Porozmawiajmy o waszej gimbazie. Już od dziś nie będziesz siedział w pierwszej klasie nudnej, tylko w klasie ósmej i siódmej. Sekretarz. Darmo bierzycie, to są marne cienie. Darmo rączki ściągacie biednie. Zlikwidujemy wam gimnazja wrednie. Posłowie. Bo słuchajmy i zważmy u siebie, że według PiSu nakazu nie będziesz chodził do gimnazjum ni razu. Wszyscy razem. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, od dziś nami PiS rządzić będzie.